Idę do kibla od rana, jak zawsze. A z kibla wychodzi jakaś wielka głowa. Przyjadługa, długa jakbym widział żyrafę. Rozglądam się i myślę gdzie tu się schować. Nagle wychodzi typ z kamerą, mówię, że zaczęła się wojna. Ja z niedowierzaniem wyglądam za okno, a tam już rozbrajana jest bomba. Gigantyczne głowy jeżdżące na kiblach. Świecą laserami, bo chcą wojny z nami. Muszę ubić ich, a nie się wciąż ukrywać. Choć się boję tam iść, bo są trochę straszni. W tym odcinku mam dla was coś totalnie nowego. Proszę Państwa, Skibidi Toilet opanował świat. Zapraszam do zabawy. Skibidi Toilet goni mnie śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kamereman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Te wojny już wygrywamy. Pełno komplikacji i zwrotów akcji. My dalej stoimy tu dzielnie by walczyć. Chodźcie do nas, nie do bezbronnych ludzi. Jeżeli są z was takie serio kozaki. Może są wściekli i może są straszni. Ale to tylko stwory z ubikacji. Wystarczy, że podejdziesz ich od tyłu. Naciśniesz ich spłuczkę i koniec tej bajki. Jestem dzisiaj w formie, wychodzę na bitwę. I jak orygami się składają sami. Będziemy się śmiać, że goniły nas kible. Gdy ich pokonamy, a tak będzie, stary. Skibidi Toilet gonim, mnie śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Te wojny już wygrywamy. Zapraszam do zabawy. Skibidi Toilet gonim, mnie śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani. Te wojny już wygrywamy. Skibidi Toilet gonim nie śpiewając tę piosenkę. Pomaga mi kamereman, lecimy ratować dzielnie. Jesteśmy niepokonani. Te wojny już wygrywamy.